Pokowidowy, oszczędny i realny. Tak prezydent Tarnobrzega określił budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, który radni miasta przyjęli podczas ostatniej sesji. Nie byli jednak jednomyślni. W projekcie budżetu miasta Tarnobrzega na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok dochody stanowią łącznie trzysta czterdzieści osiem milionów osiemset dwadzieścia trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote. Wydatki natomiast trzysta czterdzieści sześć milionów czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące sto dziesięć złotych. dwa miliony trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote to nadwyżka budżetowa, która ma być przeznaczona na spłatę kredytu bankowego zaciągniętego na rynku krajowym oraz wykup obligacji. Jaki jest ten budżet zdaniem włodarza miasta Dariusza Bożka?
Myślę, że przede wszystkim realny. Realny, bo na takim mi zależało, żeby to był faktycznie budżet, który możemy zrealizować, który nie będzie rozdmuchany, nie będzie przeinwestowany. Będzie tam tyle inwestycji, ile jesteśmy w stanie zrobić. Natomiast jeżeli zrobimy więcej, a na to liczę, to zawsze jest chyba lepiej, niż jeżeli się okazuje, że trzeba zdejmować kolejne inwestycje. Wtedy ludzie są rozżaleni, niezadowoleni są wtedy radni. Zresztą trudno się dziwić. Każda rzecz, która jest zdejmowana, jest raczej minusem, a dodawana zawsze jest plusem.
Prezydent zaznaczył, że budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok jest na pewno budżetem oszczędnym, ale jednocześnie proinwestycyjnym.
Robimy największą inwestycję, jaka była w historii Tarnobrzega. Obwodnicę wartości czterdziestu dziewięciu milionów około złotych. Wiadomo, że w tym roku ta kwota będzie dużo mniejsza, będzie około trzydziestu czterech milionów. Też zależało mi na tym, żeby kiedy mówiłem, że dla mnie interesujące są trzy obszary Tarnobrzega, samo miasto, jezioro i strefa, żeby też to w budżecie wybrzmiało, że będziemy i pracowali nad samym miastem, bo tutaj chociażby potrzeby drogowe są olbrzymie, i nad strefą, bo wiemy, czekamy na wynik w tej chwili naboru do Funduszu Dróg, Dróg Samorządowych, zobaczymy, jak, jak to nam wyjdzie. I jezioro, tam nadal pracujemy i kolejne pomysły nad jeziorem się pojawiają.
Za przyjęciem takiego budżetu zagłosowało szesnastu radnych, wśród nich radny Sławomir Partyka, który budżet na nowy rok ocenił przez pryzmat roku minionego.
To jest bezprecedensowy rok w skali historii samorządności w naszym kraju. Nigdy jeszcze żaden prezydent i jego służby nie przeszły takiego testu w postaci zarządzania miastem w kontekście tej pandemii, czyli całości wsparcia i wsparcia szpitali, ośrodków i wsparcia przedsiębiorców i wykonywania prawidłowo budżetu. I to jest mój pierwszy argument, który pozwala mi zagłosować za. To znaczy, moim zdaniem pan prezydent zdał wzorcowo egzamin z zarządzania miasta przez właśnie zarządzanie w tak mocno kryzysowym, kryzysowym roku. Drugi argument to jest argument merytoryczny. To jest Przede wszystkim obwodnica, na którą czekamy już kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Wiele osób i mieszkańców śni, myśli o tym, kiedy te tiry wyjadą z naszego miasta i będą jechać sobie boczną. I, i w końcu jest wpisany w budżet.
Od głosu nad przyjęciem uchwały budżetowej wstrzymało się natomiast czterech radnych: Marian Cąpała, Kamil Kalinka, Anna Pekar i Łukasz Nowak.
Jeżeli chodzi o budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ciężko go oceniać w stu procentach pozytywnie, chociaż znajdują się dwie główne inwestycje, które, o które staraliśmy się już dużo wcześniej. Mówimy tutaj o obwodnicy i o ulicy Orląt Lwowskich. Natomiast poza tymi większymi inwestycjami i inwestycjami po pięćdziesiąt tysięcy w osiedla nic więcej tak naprawdę nie ma i tutaj jest to, można powiedzieć, w pewnym sensie budżet uznaniowy, ponieważ bardzo dużo środków, wolnych środków przechodzi na następny rok, inwestycji niewykonanych na następny rok, więc tak naprawdę będziemy dysponować praktycznie trzy, jeszcze mówimy tutaj o P F R-ze, którego środki również mamy na koncie, niewykonane inwestycje w ramach środków covidowych, więc tak naprawdę no, nie wiemy, nad czym głosujemy, za dużo takich, za dużo wolnych środków przechodzi na następny rok i ja po prostu nie widzę w nim dłuższego planu. Stąd też moja decyzja będzie taka, że nie będę głosował pozytywnie, natomiast również nie będę przeciwny ze względu na to, że tak jak powiedziałem, przede wszystkim najważniejsza dla, dla miasta inwestycja, czyli obwodnica w tym budżecie się znajduje. Jak sami Państwo wiecie, już od dłuższego czasu na nią czekamy, więc stąd moja decyzja i ja dzisiaj się wstrzymam od głosu.
Przeciw uchwale zagłosowała jedna radna, Monika Łakowska-Cebula.